Witamy, mała aktualizacja. Siewniczek już skończony, przetestowany. Ostatnio jeszcze wpadły grabki zboża, wszystkie nowe. Także wszystko działa, sprawne, próba już była. Elegancko siewniczek sieje. Sprzężony z Fergusonikiem. Także mamy nadzieję, że będzie dobrze siał. Bestyjka przetestowana. Wszystko działa. Czeka na agregacik. A tutaj mała aktualizacja jeszcze. Taki potworek. Drugi ślązaczek. Tylko że bez silnika, bez osłon jak na razie. Część części tutaj na paletach. Ciągnik pracował w lesie, więc jest troszkę pomęczony był. Tutaj już w podkładzie wszystko. Ale jak widzieliście na relacji, brat ma małą przerwę. Na zabiegu był. Także zobaczymy, jak to będzie z dwoma Ślązakami pod chmurką. Także myślę, że jeszcze przed zimą go zrobimy. Brakuje dwóch części, ale już obczajone gdzie są. Na Ukrainie zostaną zamówione i mam nadzieję, że szybko przyjdą. Tutaj resztę gratów. Także silnik jest do roboty jeszcze. A co z nim będzie, to zobaczymy, bo mamy inny pomysł.